Do naszego kamperowego obozowiska szukamy nowych paneli, tak żeby kamper mógł stać w cieniu, a panele obok niego i chcemy mieć przynajmniej osiemset watów dodatkowo, bo na dachu mamy tylko czterysta i nie jest to w stanie nam zasilić klimatyzacji w pełnym słońcu, a potrzebujemy jej po prostu do pracy, jak zwykle podchodzimy minimalistycznie do kempingowania. E, mamy takie na przykład panele od EcoFlowa, czterystowatowe, które niestety są troszeczkę chybotliwe, z tego co mówią recenzje, ale są bardzo mobilne, bo składają się do takiej teczuszki, nie wiem, czy tu jest zdjęcie, no w każdym razie składają się do teczuszki, tylko no ta cena, dwa i pół tysiąca za czterystowatowy panel. Renogy ma też coś podobnego, które składa się do troszeczkę twardszej teczuszki i wedle opinii e, przynajmniej troszeczkę lepiej się przemieszcza, ale come on, zwykły panel na dach kosztuje koło pięciu stów. Znalazłem też gościa na YouTubie, który zrobił sobie z takich zwykłych paneli, domontowując dwa zawiasy e, i rurki P C V z tyłu, e, stojak. No i to jest najtańsze rozwiązanie. Jak myślicie, co powinniśmy my zrobić?